Oto jeden, dwa, trzy rzeczy, które pomogą Ci na Twój wdowi garb. Zapraszamy. Przechodząc od razu do mięsa programu numer jeden, to co Ci pomoże, to ćwiczenia. Aby rozciągnąć naszą klatkę piersiową, najlepiej podejść do kąta, położyć ręce na ścianie i pochylić się tak, aby poczuć rozciąganie mięśni piersiowych. Aby wzmocnić nasze mięśnie grzbietu, najlepiej wykorzystać gumę. Opleść ją wokół pasa pod pośladkami, skrzyżować z przodu, złapać za końcówki i odwodzić wraz z rotacją, tak jak na załączonym obrazie, tak aby prostować naszą sylwetkę i poczuć wszystkie mięśnie wokoło łopatek. Jeżeli jesteś zainteresowany większą ilością ćwiczeń na wyprostowanie własnej sylwetki, to był osobny materiał z rutyną Vita Y. W karcie u góry zostawię link do tego materiału. Kolejne ćwiczenie jest to cofanie głowy z oporem gumy. Opleć gumę wokół głowy. Można to robić ćwiczenie stojąc i leżąc. I cofaj swoją głowę tak, aby właśnie ten opór gumy powodował pracę naszych mięśni. Kolejnym ćwiczeniem jest po prostu aerobowy sport. Bieganie, pajacyki, rower. Musisz się troszkę wypocić. Rozciąganie w kącie robimy czterokrotnie i przytrzymujemy czterdzieści sekund. Wzmacnianie mięśni grzbietu robimy trzy razy do pełnego zmęczenia, czyli do upadku mięśniowego. To samo robimy z cofaniem głowy, a ćwiczeń aerobowych robimy między dziesięć a godzinę, tyle ile mamy siły. Numer dwa. Są to codzienne nawyki w Twoich aktywnościach dnia codziennego, w Twojej pracy. Nawyków jest cały szereg, jest ich mnóstwo, ale pokażemy dzisiaj dwa podstawowe. Pierwszy, najbardziej powszechny, czyli wysuwanie głowy do przodu w pracy biurowej, w pracy przed komputerem. Wysuwamy, bo mamy słaby wzrok, wysuwamy, mamy taki nawyk, wysuwamy, bo chcemy się skupić. Gancygal. Często kończy się to z pewnymi dolegliwościami bólowymi w obrębie karku w okolicy kręgosłupa szyjnego. Drugi nawyk jest to oczywiście nasz telefon, smartfon, pochylanie głowy i nic się by nie stało, jakbyśmy spędzili tak dwie minuty. Ale wracam ponownie, patrzę i Madzia dalej siedzi i czyta. Wracam za dwie minuty, znowu patrzę, siedzi i czyta i ta długość jest tym najgorszym nawykiem. Numer trzy. Oprócz ćwiczeń nawyków, zdrowa dieta. Nie odkryję Ameryki, jak powiem, że jeżeli przybędziesz dziesięć dwadzieścia kilo, to twój wdowi garb również się zwiększy. No i dokładnie w drugą stronę, jeżeli schudniesz pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilo, estetycznie w twój wdowi garb będzie mniejszy, mniej widoczny. I to wszystko. Ja wiem, że to proste rzeczy, ale uwierz mi, że proste rzeczy działają. Rób to codziennie, rób to systematycznie, zadbaj o nawyki i żywienie, a uwierz mi, że będziesz miał, miała efekty. Kłaniamy się wraz z Dariuszem, życząc pięknego dnia, dużo ćwiczeń, mało bólu. Na koniec tego materiału zostawiamy dwie sugestie o tematyce wdowiego garbu do przejrzenia. Pozdrawiamy.